Rewanżowy mecz Śląska Wrocław z Buducnością Podgorica rozczarował chyba wszystkich e, kibiców w Polsce. Śląsk przegrał ten jeden mecz i w wielkich bólach awansował do trzeciej rundy Ligi Mistrzów tylko dlatego, że w pierwszym pojedynku w Czarnogórze wygrał dwa do zera. Tak bardzo słabo grających piłkarzy Śląska nie widziałem od wielu tygodni. W przekroju całego dwumeczu mistrz Polski był zdecydowanie słabszym zespołem w porównaniu do mistrza Czarnogóry. I tylko nieumiejętności strzeleckie rywali, którzy nie potrafili wykorzystać wielu doskonałych sytuacji zarówno w pierwszym meczu na swoim stadionie, jak i podczas rewanżu, pozwoliły Śląskowi awansować do dalszej rundy Ligi Mistrzów. Dzisiaj Śląsk grał naprawdę bardzo źle i tak naprawdę nie stworzył sobie żadnej sytuacji bramkowej. Był cieniem zespołu, który zdobył Mistrzostwo Polski. Czarnogórcy byli w każdym elemencie mm, piłkarskiego rzemiosła lepsi, mieli wiele sytuacji i chyba skrzywdził ich nieco sędzia, który na dziesięć minut przed końcem e, pojedynku powinien podyktować dla nich rzut karny i wyrzucić z boiska bramkarza Mariana Kelemena za faul na jednym z napastników. Śląsk awansował w, w trzeciej rundzie Ligi Mistrzów zagra ze szwedzkim Helsingborgiem. To nie jest wielki rywal, ale w takiej dyspozycji, jaką dziś zaprezentował Śląsk, każda drużyna e, może być już nie dla przejścia dla mistrza Polski. To smutne, że w europejskich rozgrywkach pucharowych nasze drużyny prezentują się bardzo mizernie na tle przecież niezbyt silnych rywali z Czarnogóry, e, z Kazachstanu czy z Azerbejdżanu. To świadczy o tym, że niestety piłka polska, klubowa piłka polska nadal pogrąża się w wielkim kryzysie. Rozczarowujący we Wrocławiu był nie tylko wynik meczu, ale również skandaliczna postawa szalikowców Śląska, którzy na początku spotkania wywołali rozróby i próbowali zaatakować niewielką grupę kibiców, którzy przyjechali z Czarnogóry. To efekt nienawiści między tymi kibicami spowodowany walkami tydzień temu w Podgoricy. Nie wiadomo, do czego doszłoby na, na stadionie, gdyby nie zdecydowana i świetna akcja policji, która kordonem oddzieliła e, gości i uniemożliwiła mm, atak szalikowców Śląska. Mimo wszystko pozostał duży niesmak i to wszystko jest skandalem, ponieważ w Lidze Mistrzów w cywilizowanych krajach nie, odby- nie w taki sposób nie rozgrywa się meczów. Mam nadzieję, że w przyszłości organizacja spotkania na stadionie we Wrocławiu będzie zdecydowanie lepsza, bo dzisiaj naprawdę nie było tutaj bezpiecznie.